To jest magazyn Gminy Lubicz w Radiu Toruń. Tomasz Kaczyński z tej strony, zapraszam. W gminie Lubicz realizowany jest projekt Latawce nad Drwęcą. To odpowiedź na coraz częściej pojawiające się informacje dotyczące przemocy rówieśniczej czy spowodowanych nią problemów, takich jak zaburzenia lękowe, fobie społeczne, depresja, a nawet samobójstwa młodych ludzi. Pilotażowy program Latawce nad Drwęcą skupia się na trzech obszarach: profilaktycznym, edukacyjnym i korekcyjnym, czyli wprowadzającym zmiany w zachowaniu. Wójt Marek Nicewicz powołał komitet monitorujący do spraw profilaktyki społecznej na terenie gminy Lubicz, który ma zauważać potrzeby, diagnozować problemy i odpowiednio reagować. To ten zespół określi zadania i działania roczne związane z kwestią przemocy rówieśniczej i innych niepokojących zjawisk. W tym roku, rozpoczynając projekt, zespół chce przede wszystkim nagłośnić problem, wskazując na nieprawidłowe zachowania oraz uświadomić, gdzie zarówno dzieci i młodzież, jak i ich rodzice mogą szukać pomocy w przypadku wystąpienia przemocy rówieśniczej. Akcję promującą projekt może wesprzeć każdy. Jak? Wystarczy złożyć papierowy latawiec, zrobić z nim zdjęcie lub filmik i opublikować na swoim profilu na Facebooku wraz z oznaczeniem profilu projektu na Facebooku Latawce nad Drwęcą. Należy też nominować maksymalnie 3 osoby lub instytucje z terenu gminy Lubicz do dalszej promocji akcji. Więcej na fanpage Latawce nad Drwęcą.
To jest magazyn Gminy Lubicz w Radiu Toruń.
Już po raz szósty zarządca autostrady A1 zaprasza do udziału w konkursie, który ma na celu wspieranie inicjatyw w gminach położonych wzdłuż autostrady Amber One. Co należy zrobić, aby przyłączyć się do konkursu? Organizator przede wszystkim stawia na bezpieczeństwo i działania proekologiczne. Stwórzcie projekt, który poprawia bezpieczeństwo i dba o środowisko i wyślijcie go do 5 maja. Uczestnikami konkursu mogą być fundacje, stowarzyszenia, komitety społeczne, koła gospodyń wiejskich, ośrodki kultury, biblioteki, parafie, ochotnicze straże pożarne, koła łowieckie oraz inne organizacje społeczne czy grupy nieformalne. Realizacja projektów musi nastąpić w terminie od 1 czerwca do 31 października 2023 roku. Do wygrania jest 5 nagród po 7 tysięcy złotych każda. Szczegóły znajdziecie na stronie internetowej a1.com.pl.
Słuchacie magazynu Gminy Lubicz.
Dziś też garść użytecznych informacji o tym, jak funkcjonuje gmina Lubicz w czasie wydłużonego weekendu majowego.
2 maja, czyli we wtorek, będą nieczynne Urząd Gminy Lubicz, Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, Zakład Usług Komunalnych, Punkt Selektywnej Zbiórki Odpadów Komunalnych oraz filię Biblioteki Gminnej. Biblioteka w Lubiczu Dolnym pozostanie otwarta. W związku z tym pamiętajcie, że w przypadku zgonu, który nastąpi w dniach od 28 kwietnia po południu do 1 maja włącznie, lubiccy urzędnicy proszą osobę zgłaszającą o telefoniczny kontakt z kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego we wtorek 2 maja w godzinach od 8 do 10 pod numerem telefonu 501 930 024. Rejestracja zgonu nastąpi w terminie ustalonym w rozmowie telefonicznej.
To jest magazyn Gminy Lubicz w Radiu Toruń.
Miejskie Przedsiębiorstwo Oczyszczania w Toruniu informuje, że ze względu na długi weekend zmianie ulegną terminy odbioru odpadów. Przypominamy też, że 29 kwietnia zaplanowano odbiór segregacji. W wydłużony majowy weekend korekty wprowadza też Miejski Zakład Komunikacji w Toruniu. Poza tym od 1 maja zostaną wprowadzone drobne korekty w rozkładzie jazdy linii numer 115. Szczegółowe informacje dotyczące powyższych tematów znajdziecie na www.lubicz.pl. Zapraszamy. To był magazyn Gminy Lubicz w Radiu Toruń. Za uwagę dziękuję. Tomasz Kaczyński.